I pierwsze liczenie, zatem Życiński już ogromne kłopoty ma na początku w tej rundzie otwarcia.
Podłączony Życiński, sędzia decyduje się na liczenie. Trzy uderzenia czysto spadły na głowę Kasjusza, ale widzimy, śmieje się, nie zgadza się z tą decyzją. To jest ta niesamowita ambicja i charakter wojownika. To są te wielkie atuty Kasjusza Życińskiego.
Kolejna z kombinacji dotarła na szczękę Życińskiego, rozcięty chyba nos, chyba tam pojawiło się krwawienie.
Niestety trochę tego się spodziewaliśmy, że będzie to bardzo, bardzo trudna przeprawa dla Życińskiego.
Dzyń, dzyń, co tam morda u ciebie? Ebe, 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 ebe.
E B E B? E B, E B.
E B, robota zrobiona konkretnie.